Hej, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Qesek i dzisiaj przedstawię wam 10 najbardziej znienawidzonych piłkarzy. Zanim przejdziemy do filmu, przypominam o zostawieniu łapeczki w górę, a także subskrypcji, abyście nie przegapili kolejnych odcinków. Jeszcze dodam, że na moim fanpage'u na Facebooku wybiło 1500 like, bardzo dziękuję i oczywiście zapraszam na niego jeszcze osoby, które go nie polubiły, a link macie w opisie. Teraz już zapraszam do oglądania. Zlatan Ibrahimowicz, Szwed znany z bajecznej techniki, jest bardzo brutalny i nieprzewidywalny w swoim zachowaniu. Na początku kochany, teraz równie mocno nienawidzony. Kibice nie chcą go widzieć w Turynie, Mediolanie czy też Barcelonie. Nigel de Jong, Holender słynie z agresywnej, często nawet bardzo brutalnej gry. W 2010 roku podczas towarzyskiego meczu z USA de Jong złamał nogę Stuartowi Holdenowi. W finale mundialu RPA w stylu Bruce'a Lee kopnął w klatkę piersiową Xabiemu Alonso. Później złamał dwie kości Ben Arfie podczas meczu Premier League. Wszystko to wydarzyło się w przeciągu kilku miesięcy. Mario Balotelli. Gdy po kilku głupich zachowaniach w Mediolanie, np. ciskaniu o ziemię koszulki Interu, wyjechał do Anglii, rozpoczął się latający cyrk Balotelliego. Na początku podpalane pod dachem własnego mieszkania fajerwerki, później bójka z Roberto Mancinim, słynna koszulka Why Always Me. Dla jednych Włoch jest beztroskim dzieciakiem, dla innych błaznem. Sergio Busquets w 2010 roku w meczu Ligi Mistrzów przeciwko Interowi Mediolan Busquets teatralnie padł na ziemię po zderzeniu z Thiago Mottą. Cały świat parsknął śmiechem. Zdarzają mu się często symulacje, tego nie szanują kibice na całym świecie. Mario Götze. Po tym jak piłkarz Borussii Dortmund ogłosił, że przechodzi do Bayernu Monachium, został znienawidzony w Dortmundzie. Gdy jeszcze grał w zespole Jurgena Kloppa, kibice przychodzili na stadion w koszulkach z przekreślonym jego nazwiskiem na plecach. Gdy w listopadzie przyjechał z Bayernem na swój dawny stadion, przez całe spotkanie słyszał pod swoim adresatem najgroźniejsze wyzwiska. Szybko przyzwyczaił się do gwizdów i strzelił gola. Po krótkim epizodzie w Bayernie ponownie wrócił do Borussii, ale mimo to kibice dalej za nim nie przepadają. Pepe jest zawodnikiem, który łączy obie najgorsze cechy piłkarza, brutala i symulanta. Pepe nie zawsze radzi sobie z emocjami, czego najlepszym dowodem jest ligowy mecz królewski z Getafe sprzed kilku lat. Po brutalnym faulu na Casquero Portugalczyk uderzył w twarz Juana Albina, a schodząc z boiska naubliżał sędziom. Arjen Robben, holenderski skrzydłowy, jest z kolei reprezentantem coraz liczniejszej kolonii nurków. Choć w ostatnim czasie teatralnych padów Robbena widzimy coraz mniej, skrzydłowemu Bayernu na stałe przypięto łatkę symulanta. Mało tego, w Bayernie wielu kibiców odnosi wrażenie, że nie lubi Roberta Lewandowskiego i specjalnie mu nie podaje. Kibice Bayernu, jak i Polacy nie są z tego zadowoleni. Cristiano Ronaldo. Jeszcze 2-3 lata temu było trudno znaleźć stadion, na którym kibice nie wygwizdywali portugalskiej gwiazdy. Ludziom wciąż nie podoba się sposób bycia Ronaldo, dbałość o wygląd, dziwne rytuały, czasem arogancja wobec przeciwników. Takie hasła jak laluś czy żeluś będą rzucane w kierunku Ronaldo do końca jego kariery.
Mało tego, często jest arogancki do sędziów, jak i przeciwników. Na Euro 2016 przeciwnik chciał od niego wziąć koszulkę, a Ronaldo powiedział, że nawet nie wie, kim on jest i mu jej nie dał. Takiego zachowania nikt nie szanuje. Luis Suarez jest nielubiany przez wielu kibiców na całym świecie za gryzienie przeciwników. W 2010 roku w meczu Ligi Holenderskiej Urugwajczyk ugryzł szyję Otamana Bacale. Wybryk ten powtórzył się w sezonie 2012-2013, gryząc w rękę Iwanowicza z Chelsea. Później na Mistrzostwach Świata w 2014 roku ponownie ugryzł, tym razem jego ofiarą był Chiellini. Na pierwszym miejscu Diego Costa, jest to najbardziej znienawidzony piłkarz na świecie, ma bardzo dziwny charakter. Posiada wszystkie negatywne cechy, które wymieniłem wcześniej. Często prowokuje rywali, jest arogancki, mimo że jest napastnikiem, gra brutalnie, a także symuluje. Do tego wygląda jak bestia, która chce komuś zrobić krzywdę, aby wygrać mecz. Mało tego, jest nienawidzony przez kibiców Brazylii za zmianę barw narodowych. Otrzymał hiszpańskie obywatelstwo, postanowił dołączyć do ekipy Mistrzów Świata i Europy. Więc to wszystko w dzisiejszym odcinku, dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że Wam materiał się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie teraz łapeczkę w górę, a także subskrypcję, abyście byli na bieżąco z moim kanałem. Zapraszam na mój fanpage, do którego link macie w opisie i trzymajcie się, cześć, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siemanko!
Yeah. Blue jeans, Air Ones, and a white tee. 06 hanging out the window like yee. High feet on one off a bottle might be my tree. Smoking Agent Orange, high C. Back when me and Marty was recording at my mom's. Most of y'all were chasing around.